Any last words?
Ostatnie słowo?
What's my name?
Jak się nazywam?
Who fucking cares?
Walić.
Wait!
Wade?
4 or 5 moments.
4-5 chwil.
I'm sorry?
Że co?
4 or 5 moments.
Wystarczy 4-5 chwil.
That's all it takes.
To...
By być bohaterem.
Be a hero. Everyone thinks it's a full-time job.
To wcale nie robota na pełny etat.
Wake up a hero, brush your teeth go to work a hero.
Nie wstajesz, nie myjesz zębów i nie pracujesz jako bohater. To nie tak.
Not true. Over a lifetime, there are only 4 or 5 moments that really matter.
Tak naprawdę w życiu liczą się właśnie te 4 do 5 chwil, w których stajesz przed wyborem, w których można coś poświęcić, zwalczyć wadę, ocalić przyjaciela, oszczędzić wroga.
Moments when you're offered to make a sacrifice, conquer a flaw, save a friend, spare an enemy.
W takich chwilach nie liczy się nic innego.
In these moments, everything else falls away. The way the world sees us.
To, jak widzi nas świat, to jak sami...
The way we... Why?
Dlaczego?
You were droning on.
Bo przynudzałeś.
Sure, I may be stuck looking like a pepperoni flatbread, but at least fuckface won't heal from that.
Mogę wyglądać jak bułka z peperoni, ale chociaż ubiłem tego palanta.
If wearing superhero and sparing psychopaths, maybe I wasn't meant to grow up.
Jeśli bohaterowie w rajtkach oszczędzają takich psycholi, to raczej nie fucha dla mnie.
Not everyone monitors a hall like you.
Nie każdy jest cieciem.
Just promise.
Obiecaj.
Yeah, I'll be on the
Dobra.